Dzień dobry, dzieci. Jak się macie? Wyspaliście się? Super. Ja też. Słuchajcie, dzisiaj jest piątek i aby tradycji stało się zadość, co zawsze przynosimy w piątek do przedszkola? Nasze ulubione bajki. I wtedy pani zawsze pięknie, głośno czyta, a wszystkie dzieci słuchają uważnie. Słuchajcie, dzisiaj poczytam wam moją bajkę. No, może ulubioną bajkę mojej, mojej córeczki Lenki. Posłuchajcie. Zapraszam. Nowy przyjaciel Tuptusia. W słoneczny ranek w leśnych zakątkach dokazywała zajączków piątka. Jeden uciekał, drugi go ścigał, trzeci chichotał, czwarty się migał, piąty zaś Tuptuś w krzaki dał susa. Taki był spryciarz z tego mikrusa. Zobaczcie, zajączki, mama, tata i cała rodzinka. Ile tych dzieciaczków było? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Który to był Tuptuś? Tak, czytaliśmy, że Tuptuś dał kroku do lasu. To czyli który uciekał? Ten uciekał, czyli to będzie ten Tuptuś. Słuchamy dalej. A w krzakach rzecz to wprost nie bywała, spał jeż, a raczej jeżówka mała. Zobaczcie, kogo znalazł Tuptuś w krzaczkach. Jeżyka, panią jeż, tak? Zobaczcie, jak smacznie sobie śpi. Cześć, chcesz się bawić? Tuptuś zapytał. Jeżówka chwilę stała jak wryta. Przestraszyła się chyba, zobaczcie, bo Tuptuś ją zbudził i się aż przestraszyła. I bez jednego słowa w ogóle w mig się zwinęła w kolczastą kulę. Zdumiał się Tuptuś, czyżby się bała? Czy zaprzyjaźnić się z nami nie chciała? Przestraszyła się i się zwinęła w kłębek. Jak tu przemówić do tej istotki? Smryk, smryk, zobaczymy, czy ma łaskotki. Ale jeżówka była nieśmiała, nie słyszał Tuptuś, jak chichotała. Hi, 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 hi. Zobaczcie, Tuptuś chciał sprawdzić, czy ma łaskotki. Kilu, kilu. A ona po cichutku się chichotała i nikt jej nie słyszał.
Tuptuś wysiłków nadal nie szczędził. Kic, kic do kępy jeżyn popędził. Nowej znajomej da coś słodkiego, może przemówić zechce do niego. Zobaczcie, w lesie rosną jeżyny. Tuptuś poszedł do lasu nazbierać jeżyny dla pani Jerzykowej, bo ona była bardzo nieśmiała. Przyniósł jeżówce Tuptuś jeżyny i czekał bardzo, bardzo ciekaw jej miny, lecz ona nawet nie skosztowała. Zdziwił się Tuptuś, czy się gniewała? Czyżby jeżyny brzydko pachniały? Kwaśny lub cierpki smak czyżby miały? Zobaczcie, ona ani nie skosztowała. Dlaczego? Posłuchajcie dalej. Trzeba spróbować. Mlask, mlask, niam, niam. Ach, były pyszne. Sprawdził to sam. Jeżówka nadal nic nie mówiła. Czy na Tuptusia się obraziła? Może wolałaby dostać kwiaty? Pobiegł poradzić się swego taty. Zobaczcie, Tuptuś skosztował i cały się ubrudził. Ale gapcio z niego, prawda? Tato, tato, zapytał, czemu jeżówka nie chce rzec do mnie jednego słówka? Nie każdy bywa tak odważny jak ty, rzekł tata zając tonem poważnym. Jeżeli ktoś jest trochę strachliwy, to ty, mój synku, masz być cierpliwy. Tuptuś z siostrami żwawo biegali, wokół pagórka się pościgali i swawolili aż do obiadu, ale jeżówki wciąż ani śladu. Zajączki śmiały się i brekały, fikały kozły i żartowały. Czas na zabawie upływał miło, ale jeżówki ciągle nie było. Kiedy już sporo czasu minęło, pokicał Tuptuś do skraju lasu. Hop, hop, zawołał, jak będzie z nami, chcesz zaprzyjaźnić się z zajączkami? Zobaczcie. Woła, bo myśli, że ona tam jest w tych krzewach.
Zajrzał, zajrzał za drzewo do jej kryjówki, ale nie zastał tam już jeżówki. Lecz wtemże głosik najcichszy w świecie, czy do zabawy swej mnie przyjmiecie? Zobaczcie, pokazała się, najpierw patrzy, nie ma nikogo, a tutaj ona nagle za jego piecami, plecami się ukazała. Więc po południu w leśnych zakątkach znów dokazują małe zwierzątka. Bawią się świetnie gromadą całą. Piątka zajączków z jeżówką małą. Jeżówka goni po pniu jednego, drugi zajączek śmieje się z tego, trzeci w dół zjeżdża, czwarty się chowa, piąty zaś tuptuś, to o nim mowa. Wszyscy razem się bawią z jeżówką. Spogląda na to z minką promienną, bo przyjaźń rzeczą jest wszak bezcenną. Pięknie. Życzę Wam, aby każdy z Was miał takiego prawdziwego przyjaciela od serca. Koniec bajki. Super. Zobaczcie, dzieciaczki, kto tutaj koło mnie śpi. Kotek! <laughs> Zobaczcie, jaki piękny kotek. On sobie smacznie śpi, nie możemy go budzić. Słuchajcie, położę go tutaj tak, żeby czuwał. O, ze mną. Słuchajcie, dzieci, zrobimy sobie teraz takie króciutkie powtórzenie z tego, co było w tym tygodniu. Zacznijmy od tego, w ile dni Pan Bóg stwarzał świat. Powiedzcie, ile dni trwało, zanim Pan Bóg stworzył świat? Tak! Siedem dni Pan Bóg, przez siedem dni Pan Bóg stworzył świat. I to są nasze dni tygodnia. Policzymy, tak? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Niedziela? Odpoczywamy, nie pracujemy, nie chodzimy do szkoły, nie chodzimy do przedszkola, nie wykonujemy żadnych prac. Słuchajcie, a teraz mi powiedzcie, ile mamy pór roku? No proszę, pokazać mi na paluszkach. Najpierw pokazujemy na paluszkach. Już? Super. Pokazujemy. Zobaczcie, czy macie tyle samo, co ja. Tadam! Cztery pory roku. Jak się nazywają? Tak, zaczynamy od wiosny, lato, jesień, zima. Cztery pory roku. Co się dzieje teraz wiosną?
No, słucham. Trawy się zielenieją, ptaki przyfruwają z ciepłych krajów, kwiatuszki zaczynają kwitnąć, pąki na drzewach. Co jeszcze? Dzień jest coraz to dłuższy. Tak, to jest nasza piękna wiosna. Słuchajcie dalej, jaki mamy miesiąc w tym obecnie? Mamy miesiąc kwiecień. Tego jeszcze nie wiecie, także sobie dzisiaj wszyscy razem powtórzymy. Zobaczcie, miesiąc kwiecień jest czwartym miesiącem w roku, czwartym. Mamy dwanaście miesięcy. Ile to jest dwanaście? Zobaczcie, dwie pełne rączki i dwa paluszki. Patrzcie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I znowu od początku. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Brawo! Super! A teraz mi jeszcze powiedzcie, słuchajcie, szybciutko, bo już jest y, czas nas goni. Słuchajcie, jeszcze jednego gościa mam dzisiaj ze mną. Kleine Schnecke. Guten Morgen, liebe Kinder. Ich bin's, Kleine Schnecke. Słuchajcie, powtórzymy szybciutko, policzymy. Zobaczcie, co ja tutaj Wam przyniosłam. Um, hmm, hmm, hmm. Inaczej zrobimy. Słuchajcie, czekajcie, ja wezmę książkę od Lenki i policzymy. Słuchajcie, liczymy na głos z panią Giną, dobrze? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, zwölf, czyli dwanaście. Liczymy razem. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Brawo! I powtórzymy. Jeszcze raz, policzcie teraz sami. Ja chętnie posłucham.
No super! Brawo za odwagę, dzieciaczki. Zobaczcie, co my tutaj mamy, fajne rzeczy. Słuchajcie, a teraz jeszcze powtórzymy kolory. Te, które żeśmy poznali w każdej grupie. Czekajcie. Mm. O, o. O, jest, czekajcie. Mi kamerka spadła. O. Przepraszam. Zobaczcie, dzieci. Rot, Rosa, Orange, Gelb, Grün, Blau, Braun, Schwarz. Powtarzamy. Słuchajcie, to jeszcze czekajcie. Dobrze. A teraz bym chciała z Wami zaśpiewać taką jedną piosenkę. Hallo, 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 ich bin's, eure kleine Schnecke. Schnecke, kleine Schnecke, krabbelt drauf, krabbelt drauf, krabbelt wieder runter, krabbelt wieder runter, kitzel dich am Bauch, kitzel dich am Bauch. Kleine Schnecke, kleine Schnecke, krabbelt drauf, krabbelt drauf, krabbelt wieder runter, krabbelt wieder runter, kitzel dich am Bauch, an der Nase auch. Kleine Schnecke, kleine Schnecke, krabbelt drauf, krabbelt drauf, krabbelt wieder runter, krabbelt wieder runter, kitzel dich am Bauch, an der Nase auch. An Kleine Schnecke, kleine Schnecke, krabbelt drauf, krabbelt drauf, krabbelt wieder runter, krabbelt wieder runter, kitzel dich am Bauch,
An den Füßen auch.
An den Füßen. Stopki.
Tschüss, kleine
Tschüss, liebe Kinder. Miłego weekendu Wam życzę. Do zobaczenia. Pa!